Dzień dobry, witam Was w kolejny poniedziałek w kolejnym filmiku. Kilka tygodni temu w ramach cyklu Literacki Wehikuł Czasu przenieśliśmy się w mroki przeszłości, przenieśliśmy się 100 lat wstecz do 1923 roku. Sprawdziliśmy wtedy, jakie książki były wydawane właśnie w tym roku, kto z tego literackiego świata się wtedy urodził, kto zmarł, no jednym słowem, co wtedy w literaturze piszczało. Dzisiaj zapraszam Was na drugi odcinek tego cyklu. Przeniesiemy się nieco dalej w głąb tej historii, 200 lat wstecz do 1823 roku. Przygotujcie się, najlepiej jak potraficie, zapnijcie pasy, zaczynamy. Kiedy do głowy wpadł mi pomysł nagrania tego filmu, wiedziałam, że na 100% pojawi się w nim Adam Mickiewicz. Jeśli chodzi o resztę tych naszych dzisiejszych literackich ciekawostek, to już musiałam troszkę poszperać, poszukać, ale wiedziałam, że Mickiewicz pojawi się na pewno. A to za sprawą drugiego tomu poezji. W 1823 roku został wydany drugi tom poezji Adama Mickiewicza, a w tym tomie druga i czwarta część Dziadów oraz Grażyna. Mamy więc w 1823 roku do czynienia z dziadami wileńsko-kowieńskimi, czyli tymi dziadami związanymi z tym wileńsko-kowieńskim okresem życia Adama Mickiewicza. Ja mam tutaj w mojej domowej biblioteczce takie dwutomowe wydanie Dziadów Adama Mickiewicza, z tym, że w pierwszym tomie mam część drugą, czwartą i pierwszą, a w drugim tomie mam część trzecią. To jest to moje wydanie, to jest wydanie wydawnictwa Czytelnik z 1973 roku, tom pierwszy, z 74 roku tom drugi. Tutaj w tym moim tomie, tomie pierwszym, do części drugiej i czwartej, wydawca dołączył jeszcze część pierwszą. Część pierwszą czytelnicy ówcześni poznali nieco później niż część drugą i czwartą w 1860 roku i to już była część wydana po śmierci Adama Mickiewicza. Zdradzę Wam, że jeśli miałabym wybierać taką moją ulubioną część Dziadów Adama Mickiewicza, to byłaby to część druga. Moim zdaniem to jest taka najbardziej przejrzysta część Dziadów, to znaczy najłatwiej poddać ją analizie czy interpretacji, ale nie o samą analizę i interpretację tutaj chodzi, ja po prostu z drugą częścią Dziadów mam bardzo miłe wspomnienia jeszcze ze szkoły podstawowej. Kiedy chodziłam do czwartej klasy tej szkoły, zapisałam się do szkolnego koła teatralnego, a pani prowadząca to koło postanowiła wystawić właśnie drugą część Dziadów. Pewnie intryguje Was to, jaka rola mi przypadła. Zostałam guślarzem. Zawsze dostawałam w różnych przedstawieniach teatralnych role męskie. A to byłam Józefem, a to byłam męskim głosem z radia.
A to właśnie guślarzem z Dziadów. Wtedy jeszcze nie zdawałam sobie sprawy z tego, jak ważna to była rola. Pamiętam, że bardzo żałowałam, że nie dostałam roli któregoś z duchów. No ale widać, pisana była mi rola guślarza. W drugiej części Dziadów przenosimy się do kaplicy na cmentarzu, gdzie trwa obrzęd dziadów. I przy okazji chciałabym zwrócić Waszą uwagę na coś, wydaje mi się, że całkiem istotnego. Dawno, dawno temu, a wiemy dobrze, że Adam Mickiewicz interesował się tymi dawnymi zwyczajami, obrzędami. Obrzęd dziadów obchodzono więcej niż raz do roku, czyli nie tylko jesienią, ale też takie święto zaduszne pojawiało się w okolicach naszego święta Bożego Narodzenia, czy właśnie Wielkanocy, czy może raczej równonocy wiosennej. Zresztą zachowały się też pozostałości takiego charakteru zadusznego Wielkiej Środy w Wielkim Tygodniu. Ja mam tutaj książkę Pawła Szczepanika, Słowiańskie zaświaty, wierzenia, wizje i mity. Jeśli ktoś z Was interesuje się takim obrzędem dziadów, czy tym, jak dawniej patrzono właśnie na te zaświaty, wierzenia związane z przechodzeniem na drugą stronę, to bardzo polecałabym Wam tę książkę, z tym, że to nie jest książka, którą czyta się szybko i to nie jest też lektura lekka. No niemniej Mickiewicz opisał nam tutaj akurat ten najbardziej znany obrzęd jesienny, ale żebyście też mieli świadomość tego, że z takimi pewnymi zabiegami zadusznymi ludzie mieli też do czynienia wiosną i zimą i też niektóre elementy tych zabiegów zachowały się do dzisiejszych czasów, z czego nie zawsze zdajemy sobie sprawę. Tak jak wspomniałam wcześniej, w 1823 roku światło dzienne ujrzała nie tylko druga i czwarta część Dziadów, ale też Grażyna. Powiem Wam, że Grażyna nie należy do moich ulubionych utworów Adama Mickiewicza, ale jeżeli zapytalibyście się mnie, w jaki sposób odpowiedziałabym na to często pojawiające się w literackim świecie pytanie, czy wolę Juliusza Słowackiego, czy Adama Mickiewicza, to odpowiedziałabym, że wolę Adama Mickiewicza, choć za Grażyną, szczerze mówiąc, nie przepadam. Mówi się o tym, że Grażyna jest powieścią poetycką, ale nie tak łatwo odnaleźć w niej te cechy powieści poetyckiej. Raczej myślę, że będziemy tutaj dzisiaj mówić o Grażynie jako o poemacie epickim. Ten poemat oparty jest na motywie z Iliady Homera, co przez to rozumiemy. Litawor, który pojawia się tutaj na kartach tej opowieści, Litawor, czyli mąż Grażyny, przypomina nam na przykład Achillesa, czyli za tymi bohaterami tego poematu kryją się bohaterowie Iliady, no tak w największym skrócie. O samej Grażynie Adam Mickiewicz pisał tak: niewiasta z wdzięków, a bohater z ducha. Jeśli lubicie opowieści, w których pojawiają się silne bohaterki, silne kobiety, to myślę, że Grażyna będzie dla Was dobrym wyborem. Czasami, kiedy lubimy tego typu literaturę, taką, w której mamy silne postaci kobiece, to warto jest też sięgnąć po teksty starsze, w których również te silne kobiety się pojawiały. Pewnie to wiecie, ale przypomnę dzisiaj. Początkowo Mickiewicz chciał nadać Grażynie tytuł Korybut, książę Nowogródka, poema z dziejów litewskich. Widzimy więc wyraźnie, że punkt nacisku, że główny nacisk Mickiewicz przełożył z bohatera męskiego na bohatera żeńskiego, bohatera kobiecego. Sam też stworzył imię głównej bohaterki, Graży, to po litewsku piękna, więc jeżeli ogląda mnie tutaj jakaś Grażyna, to swoje imię może zawdzięczać właśnie Adamowi Mickiewiczowi. Mickiewicz wprawdzie za nami, ale przechodzimy dalej do kolejnego pisarza. Tym razem to poeta i dramaturg angielski, który w 1823 roku wydał jedną ze swoich książek. O książce będzie mowa za chwilę. Najpierw przyjrzyjmy się jego życiu, bo okazuje się, że samo życie jest bardzo ciekawe. O kim będzie mowa? Będzie mowa o panu, który nazywał się tak Percy Bysshe Shelley. Być może jego nazwisko może sprawić, że coś tam w głowie zacznie Wam świtać. Możecie kojarzyć go w dużej mierze za sprawą jego małżonki, ale do tego też przejdziemy za chwilę. Percy Bysshe Shelley był człowiekiem z dość bogatego rodu. Zresztą o tym bogactwie świadczy też to, że ukończył taki znany w Anglii college, Eton College, a później został studentem Oksfordu. W czasie tych studiów w Oksfordzie wydał takie dzieło, które moglibyśmy w dosłownym tłumaczeniu przetłumaczyć tak, tytuł: Pośmiertne fragmenty Margaret Nicholson. Kim była Margaret Nicholson? Ona była pokojówką cierpiącą na pewną niestabilność psychiczną, a to poskutkowało tym, że właśnie Margaret Nicholson jest kobietą, która przeprowadziła nieudany, ale jednak zamach, próbę zgładzenia króla Jerzego III w 1786 roku. Właśnie postacią Margaret Nicholson zainteresował się Percy Bysshe Shelley. Wspominam o tym dlatego, że ta historia zwyczajnie mnie zaciekawiła, ale podczas swoich studiów w Oksfordzie Percy Bysshe Shelley w 1811 roku wydał pewną broszurę. Broszurę, która poskutkowała wydaleniem go z uniwersytetu. Broszura nosiła tytuł O konieczności ateizmu.
Percy Bysshe Shelley miał bowiem taki ateistyczny pogląd na świat, który troszkę, możemy powiedzieć, pokrzyżował mu uniwersytecką karierę. Percy Bysshe Shelley był też taką niepokorną duszą, jeśli chodzi o jego życie uczuciowe. Kiedy miał 18 lat, uciekł z pewną córką oberżysty, ona później zaszła w ciążę, a wtedy on ją opuścił. Opuścił ją na rzecz innej kobiety, kobiety, która nazywała się Mary Wollstonecraft. Później zresztą zawarł z nią związek małżeński. A skoro zawarł związek małżeński z panią Mary Wollstonecraft, to znaczy, że ona stała się panią Mary Shelley. A panią Mary Shelley możecie już znać jako autorkę Frankensteina. Przeszukałam moją domową biblioteczkę i tak jak myślałam, tego Frankensteina w niej znalazłam. Proszę bardzo, na dodatek mamy tutaj na okładce zaznaczone Mary Wollstonecraft Shelley. Nie wiem, nie jestem pewna, czy ona przyjęła wtedy tylko nazwisko męża, czy też pozostała przy tym swoim nazwisku. Frankenstein powstał w 1818 roku i jest uważany za pierwszą powieść science fiction lub przynajmniej za zapowiedź tego gatunku. Jego autorka Mary Shelley, żona słynnego poety angielskiego epoki romantyzmu, Percy Shelley'a, rówieśnika Byrona, napisała swoją pierwszą powieść zainspirowana odkryciami naukowymi swojej epoki i jej duchem filozoficzno-artystycznym. Jeśli jeszcze nie czytaliście Frankensteina, to koniecznie gdzieś tam znajdźcie dla niego czas. A jeżeli nie dla Frankensteina, to wyszperajcie jakąś biografię właśnie jego autorki, bo była to niezwykle interesująca osoba. W 1816 roku Percy razem z Mary, razem z Lordem Byronem, tym Lordem Byronem, razem z jego lekarzem Polidorim oraz kochanką Byrona wybrał się na pobyt nad Jeziorem Genewskim. Dużo wtedy z Byronem rozmawiał, spędzał z nim czas. Wtedy, nie wiem, czy słyszeliście tę historię, ale pewnego wieczoru wszyscy zabrali się za pisanie takich opowiadań, które miały umilić im pobyt tam. Poszczególne osoby te swoje utwory czytały, ale ten pobyt zainspirował wtedy kilka osób do stworzenia swoich takich nieco większych opowieści. Jedną z tych osób był John William Polidori, który wprowadził do literatury postać wampira. John William Polidori, czyli lekarz lorda Byrona. Ja mam tutaj jego wampira w oryginale, ale ten wampir jest też przetłumaczony chociażby w tej piwowskiej antologii opowieści niesamowitych z języka angielskiego. Tam właśnie z tym wampirem się spotkałam, a później zapragnęłam tego wampira przeczytać W oryginale. Za tym wampirem kryje się niezwykle mroczna dla samego jej autora historia. Postać występującego na kartach tej książki Lorda Ruthvena była wzorowana, jak się przypuszcza, na samym Lordzie Byronie. Zresztą przez pewien czas autorstwo tego wampira przypisywano właśnie Byronowi, a sam John William Polidori zakończył swoje życie w wieku 26 lat, popełnił samobójstwo, co było związane z bankructwem, z takim odrzuceniem. On też nie odniósł jakiegoś dużego sukcesu pisarskiego, a był przeświadczony o tym, że powinien porzucić karierę lekarską na rzecz pisarskiej. Wróćmy jeszcze na chwilkę do Percy'ego Shelley'a. Byłam stuprocentowo pewna, że nie mam żadnej jego książki w mojej domowej biblioteczce, a tymczasem, kiedy ściągałam sobie z półki autorkę Frankensteina, właściwie Frankensteina, to zobaczyłam taki tytuł, taką okładkę P.B. Shelley, czyli P.B. Shelley, tak? Otworzyłam, patrzę, a tu Percy Bysshe Shelley, Prometeusz Wyzwolony. To jest chyba najbardziej znany utwór pana Shelleya. Przełożył i posłowiem opatrzył Leszek Elektorowicz. Ja mam tutaj wydanie z wydawnictwa literackiego z 82 roku i co jest też ciekawe w tym wydaniu, to jest wydanie polsko-angielskie, czyli na jednej stronie mam tekst w języku angielskim, a na drugiej tekst w języku polskim i jeśli się nie mylę, to jest taki udramatyzowany poemat. Poemat, w którym znajdujemy taką utopijną wizję świata, w którym żyją wyzwoleni ludzie. Była literatura polska, była literatura angielska, a teraz pora na chwilę zatrzymać się przy literaturze węgierskiej. W 1823 roku bowiem węgierski poeta Ferenc Kolcsey napisał tekst pieśni, która po latach stała się narodowym hymnem państwowym Węgier. O, tak trzeba powiedzieć, hymnem państwowym Węgier. Ten hymn nosi tytuł Boże zbaw Węgrów. Został napisany w 1823 roku, ale wydano go dopiero w 1828 roku, a z kolei w 1844 roku skomponowano do niego muzykę. Zrobił to Ferenc Erkel. Pierwszy raz z kolei ten hymn został publicznie wykonany w obecności władz państwowych w roku 1844, czyli no właśnie wtedy, kiedy skomponowano do niego muzykę, ale oficjalnie został przyjęty jako hymn w 1903 roku. Z tym, że od roku 49, i to jest bardzo ciekawe, On był wykonywany, właściwie zezwolono jedynie na wykonywanie go bez słów, czyli liczyła się tylko muzyka. To była decyzja władz komunistycznych. Dopiero po 1956 roku, 1956 roku przywrócono tekst hymnu, czyli nie tylko go słuchano, ale także można już go śpiewać. Ale dlaczego właściwie zrezygnowano ze śpiewania tego hymnu? Dlatego, że w jego tekście znajdowały się odwołania do Boga, a wiadomo, że odwołania do Boga dla władz komunistycznych nie były takimi odwołaniami na rękę. Wyobraźcie sobie, że zaraz na początku 1823 roku, dokładnie 1 stycznia, urodził się najwybitniejszy, a przynajmniej tak się o nim mówi, najwybitniejszy przedstawiciel węgierskiej poezji romantycznej. Głównie poeta, ale też należałoby o Sándorze Petofim mówić jako o uczestniku powstania węgierskiego, a właściwie nie tyle o uczestniku, dlatego że on przewodził, stał na czele takiej węgierskiej młodzieży określającej się mianem młodych radykałów. O co oni walczyli? O zniesienie cenzury, o powołanie niezależnego rządu węgierskiego, o zniesienie pańszczyzny. On nazywany jest i poetą, i żołnierzem. W jego utworach zresztą widać też i takie typowe wątki romantyczne związane z miłością do drugiej osoby, ale też z miłością do ojczyzny. Ja mam tutaj kilka utworów właśnie Sándora Petofiego. Mam taki utwór W nocy, przetłumaczony przez Erazma Krzyszowskiego. Przy oknie stoję, patrząc w dal, jak księżyc śle w przestrzenie czarownych swych promieni blask i rzuca ciche cienie. Cóż, biedny głupcze, patrzysz tu miłośnie tak spod chmury? Czy myślisz, żeby ujrzeć cię, spoglądam wciąż do góry? W mej głowie ani było dziś bladawe twe oblicze. A idźże z Panem Bogiem precz, szczęśliwej drogi życzę. Tam naprzeciwko w domku tym dziewczątko mieszka Boże. Jam gotów czekać całą noc, aż je zobaczę może. A z takich wierszy bardziej może patriotycznych, chociaż wiadomo, że ten też można byłoby patriotycznie odczytać, pieśń junaka węgierskiego. Mój duch śni wciąż o krwawych dniach, gdy stary świat zapadnie w zgliszcza, a na tych gruzach nowy gmach i nową staną dni bożyszcza. Niech zabrzmią już, niech zabrzmią już bojowych trąb rozgłośne tony, wojennych burz, wojennych burz, pożąda duch mój krwi spragniony. Teraz przenosimy się za ocean, do Stanów Zjednoczonych, a wszystko za sprawą pewnej poetki i pisarki amerykańskiej. Całkiem możliwe, że nigdy o niej nie słyszeliście. Ja przyznam się Wam szczerze, też nigdy o niej nie słyszałam. Ona jest Nie jest popularna u nas w Polsce. Margaret Jane Sweat, urodzona w 1823 roku, dlatego o niej wspominam, 28 listopada. Córka sędziego, związana z miasteczkiem Portland w stanie Maine. Wyszła za mąż za prawnika, podróżowała po świecie, znała kilka języków obcych, uwielbiała jazdę konną, uwielbiała gotować, ale oczywiście nie dlatego nas interesuje. Interesuje nas ze względu na powieść, którą wydała w 1859 roku. To jest pierwsza amerykańska powieść poruszająca wątek miłości między kobietami, a już na pewno pierwsza robiąca to tak wprost. Zresztą wokół tej książek toczyła się taka dyskusja dotycząca tego, czy ta powieść nie opiera się może na takich osobistych doświadczeniach jej autorki. Niemniej pierwszego dnia sprzedało się ponad 100 kopii, co było całkiem niezłym wynikiem. Ethos Love Life to jest powieść nieprzetłumaczona na język polski i też powiem Wam, że ja nie mam ochoty po nią sięgać, ale myślę, że dobrze wiedzieć, kto taki nurt gdzieś tam w tej literaturze amerykańskiej zapoczątkował, dlatego że teraz jest to nurt dość popularny, jeśli chodzi o w ogóle literaturę światową, a już na pewno literaturę amerykańską i literaturę europejską. Zbliżając się już do końca tego filmu, przeniesiemy się jeszcze na chwilę do Londynu, a to za sprawą Ann Radcliffe, która w 1823 roku, 7 lutego dokładnie, zmarła. Zmarła na zapalenie płuc. O Ann Radcliffe mogliście już na moim kanale słyszeć. To była autorka powieści grozy, powieści gotyckich, nazywana prekursorką takich właśnie strasznych powieści czy horrorów w literaturze. Ja mam tutaj Italczyka albo Konfesjonał Czarnych Pokutników właśnie Ann Radcliffe oraz jej powieść Tajemnice Zamku Udolfo w takich dwóch tomach. Te dwa tomy wchodzą w skład tej piwowskiej starej serii opowieści niesamowitych. Tu mamy też taką opowieść niesamowitą, tylko właśnie nie opowiadanie, tylko bardziej powieść. O Ann Radcliffe możemy też mówić po prostu jako o powieściopisarce. Natomiast bardzo ciekawe jest to, w jaki sposób ona odkryła w sobie ten talent do tworzenia opowieści, do spisywania opowieści. Była żoną, która cierpiała na taki bardzo częsty brak męża, czyli jej mąż bardzo często wyjeżdżał, ona zostawała sama. I żeby jakoś zabić czas, postanowiła zacząć pisać. Jak się okazuje, to była bardzo dobra decyzja, dlatego że jej twórczość inspirowała i pewnie nadal inspiruje wielu pisarzy. Inspirowała m.in. Jane Austen. Jeśli kiedyś czytaliście powieści Jane Austen, to być może zauważyliście, że bohaterki tych powieści sięgają po powieści Ann Radcliffe. Ja zresztą w ten sam sposób trafiłam na powieści Ann Radcliffe, czyli za pośrednictwem Jane Austen. Twórczością Ann Radcliffe inspirowała się zresztą nie tylko Jane Austen, ale też na przykład Arthur Conan Doyle, Edgar Allan Poe, Charles Dickens, Daphne du Maurier, wspomniany już dzisiaj Percy Shelley, a z naszego polskiego podwórka Zygmunt Krasiński i Anna Mostowska. Być może czytaliście Stracha w zameczku Anny Mostowskiej. Jeśli nie, znajdziecie go na 100% w tym nowym wydaniu Opowieści niesamowitych z literatury polskiej. Wydanie, mam tutaj na myśli to piwowskie, tą taką czarną serię piwowską, o której wspominałam Wam nie raz i nie dwa. To już był ostatni smaczek związany z 1823 roku, który chciałam poruszyć w tym dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że ten odcinek przypadł Wam do gustu. Dajcie koniecznie znać o swoich wrażeniach, jeśli czytaliście jakąś książkę, o której dzisiaj wspominałam, albo jakiś wiersz autora, którego dzisiaj przywoływałam. Jeśli dobrze znacie się z którymś z tych przywoływanych przeze mnie pisarzy, to też dajcie o tym znać, a koniecznie napiszcie mi, jaki czas w literaturze lubicie najbardziej. Książki z jakiego okresu. Ja najbardziej lubię książki wydawane w wieku XIX. Jakoś najbardziej ten XIX wiek podoba mi się i pod kątem literackim, i ogólnym, takim kulturowym, ale też pod kątem tego, co działo się wtedy na świecie. To, co wtedy się działo, jakoś najbardziej mnie interesuje. Na pewno znacznie bardziej niż wiek XX, ale to też nie oznacza, że jakoś szczególnie rzadko sięgam po książki z wieku XX czy z pierwszej połowy tego XX wieku. Po prostu jakoś tak szczególnie lubię literaturę XIX-wieczną, wszelkie ciekawostki z życiem w XIX wieku związane. Tutaj widzimy się w najbliższy poniedziałek, a jeżeli nie macie mnie jeszcze dość, to zapraszam na moje media społecznościowe, na mojego Facebooka, na mojego Instagrama, przede wszystkim na mojego Instagrama. Do zobaczenia albo tutaj, albo na Instagramie czy Facebooku.